Panie redaktorze, Polska zaproponowała najbardziej radykalny plan odejścia od rosyjskich węglowodorów. Proszę mi pokazać inny kraj, który pokazał równie radykalny plan. Zgodzi się pan ze mną, że mamy najbardziej radykalny plan, czy nie?
Pytanie jest takie, czy Polska powinna wychodzić przed szereg?
W związku z tym, a już wyszliśmy przed szereg w tym sensie, że od 15 kwietnia zakazaliśmy importu jakiegokolwiek węgla z Rosji.
A co z LPG?
Jako jeden pierwszych LPG, czy chciałby pan dzisiaj pozbawić ciepła w polskich domów? Czy nasi koledzy z opozycji chcieliby pozbawić ciepła w polskich domach tych obywateli, którzy korzystają z gazu LPG? Otóż robimy to w taki sposób, żeby nie zaszkodzić Polakom.
Od dziś Rosja wstrzymuje dostawy gazu do Polski.
Czy chciałby pan dzisiaj pozbawić ciepła w polskich domów?